To męski wieczór, tak? No to męski wieczór. No to jak męski wieczór, to tak, T V P Sport włączone. Dobrze. Tablica wyników będzie. Właściwie jest. Periodyk o tematyce erotycznej jest. Dobrze, jeszcze piwo. Piwo jest. Ale gorzkie, fuj. Nie. No ale to chyba wszystko gotowe, wszystko gotowe jest, tak. Proszę! Pro...
Znaczy, znaczy w las! W las! Siema, Iwo!
Siema, Seba.
Jesteś u pani.
Widzę, że miałeś przemeblowanko.
Hmm?
W zeszłym tygodniu skarpety leżały tu.
No co ty, były tak stare, że same przeszły.
To co, siędę sobie?
Siędnij sobie.
Siędę jak prawdziwy facet.
To ja też.
No ja bardziej.
Prawdziwy facet musi siedzieć wygodnie.
Jasna sprawa, przegiąłem trochę. Ale wszystko jest...
Widzę, że masz periodyk o tematyce erotycznej.
Tak, jest też tablica wyników.
Ja kupiłem browara.
Ty stary nie musiałeś, ja też kupiłem.
No to mamy po pół litra na głowę.
No ale będzie bania.
To co, piwko?
Piwko. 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 Piwko.
Piwko.
Piwko.
Piwko.
Piwko.
Ale się opiłem? E, zdradź mi, e, gdzie masz kibel?
Kib, kib. A, srocz. Jeden zero. A co, już musisz odcedzić kartofelki?
Ja odcedzam kokosy. Jeden, jeden.
A.
To ja odcedzam arbuzy. Tam pierwsze drzwi po lewej stronie. Idź, Iwo, spoko, czuj się u mnie w sroczu, jak u siebie w domu. W ogóle wiesz, nie musisz deski opuszczać, bo to jest męska łazienka. Znaczy teraz jest opuszczona, bo się pomyliłem.
Dwa, dwa!
Pomy- pomyliłem. A ty rąk nie myj, bo sprawdzę.
Masz jeszcze piwo?
Mam.
A ja w kiblu wypiłem. Się narąbałem jak drwal przed Wigilią.
To ja włączę meczyk, co?
Tak, tak, pewnie. A powiedz mi, kto tam dzisiaj gra?
Zdaje się, że piłkarze nożni.
No, ale jakie drużyny?
No jest napisane Wcyba i Rylma.
F C Barcelona i Real Madryt. Jak mawiał trener Burski, bramka jest okrągła, a piłki są dwie. Także cztery dwa.
To ja furę sobie kupuję. Automobila.
O, furę, furę, tak, tak, tak.
Furę, furę, no.
Uh, uh, a jaką?
Furę. Właśnie się zastanawiam, czy wziąć minivana, czy sportowe coupé.
No ale konkretnie.
Matiz czy Lanos?
No tak, tak, bo...
Tak.
E, bo Lanos, on ma, posłuchaj mnie, e, on ma A B C, on ma B M W,
Ma, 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 on ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma.
e, ma F S O na masce.
No a Matiz ma kierownicę, to się lepiej prowadzi, także... Wiesz, to Matiza chyba.
Ty...
No.
Seba?
Tak?
A ty masz prawko?
Na Matiza nie trzeba. Na Matiza nie trzeba, nie wiedziałeś? To jest punkt dla mnie w ogóle, to są dwa punkty, bo to są podstawy motoryzacji, bo to wiesz, to Matiz szybciej rdzewieje niż jedzie, także wiesz. Ja pójdę za ciosem, bo ty nie zauważyłeś, że ja ostatnio przypakowałem.
Że niby ty ćwiczysz?
Oczywiście, dla mnie siłownia jest jak kościół.
Chodzisz na Wielkanoc i w Boże Narodzenie? Bez punktu. Teraz moja kolej. Otóż ostatnio poderwałem dupę.
Że niby ty ćwiczysz, nie wierzę. Sorry, Iwo, nie wierzę, ten Dreamliner się od lotniska nie oderwie. To...
Człowieku, skup się! Skup się!
Turkusowa boja, to wiesz, całe życie na powierzchni.
Posłuchaj mnie uważnie. Miałem seks.
Z kimś?
Oczywiście, że... Oczywiście, że z kimś.
A, dużo wzięła?
Nic nie wzięła. Po prostu ta laska, którą poderwałem, po prostu lubi takich twardzieli jak ja. I tequila. Dużo tequili. W sumie wyszło drożej niż za prostytutkę.
Czyli bez punktu zapłacone tequilą, ale zapłacone bez punktu.
Tak?
Tak.
A ty ostatnio poderwałeś jakąś laskę?
Yy, miałem seks.
Tak?
Tak.
To ciekawe z kim?
Yy, z tą samą co ty.
Ale ona powiedziała, że jestem dla niej pierwszy.
A mi, że lepszy, pierwszy lepszy.
To ja jeszcze miałem seks z jej siostrą.
A ja z matką.
A ja z babcią.
Pas. A się prawie z dziadkiem wyrwałem.
Dobra, to ja już muszę iść.
To idź, bo wygrałem.
Jak to, jak wygrałeś? Przecież remis jest.
Znasz zasady, Iwo. Minus jeden za babcię.